Cześć kochani, witam Was ponownie. Słuchajcie, parę razy dostałam prośbę o to, żeby nakręcić film o swoich kurtkach na sezon wiosenny. Także właśnie dzisiaj nagrywam taki filmik. Mam nadzieję, że osoby, które chciały zobaczyć coś takiego na moim kanale, będą zadowolone z tego. Więc tak, te kurtki, które Wam pokażę, oczywiście pamiętajcie, ja ich nie kupiłam w jeden sezon, to nie jest zakup jednorazowy, tylko zbierałam je przez kilka lat, nawet niektóre mają po 4-5 lat, a się trzymają do tej pory. Także będziecie mogły również zobaczyć małą recenzję właśnie na temat tych kurtek różnych firm. To są, tak jak mówię, różne firmy. I to są kurtki, które nie są na zimę, na jakieś zimniejsze pory po prostu roku, tylko właśnie na sezon jesienno-wiosenny. Więc zaczynamy. Pierwsze kurteczki, które Wam pokażę, to są kurtki z Zary. Obie są takie same, tylko że właśnie w innych kolorach, jak widzicie. To jest kolor taki beżowo-zielonkawy, to nie jest do końca taki beż, natomiast to jest taka malinka. Bardzo lubię te kurteczki, one są bardzo wygodne, fajnych w ogóle materiałów wykonane i one właśnie mają około 4 lat. Ja kupiłam mniej więcej 4 lata temu. To są takie kurteczki sportowe, które w ogóle bardzo fajnie w Zarze zrobili coś takiego, że one mają kaptur. Z tym, że ten kaptur się chowa tutaj pod suwakiem, więc można nosić tą kurtkę tak bardziej elegancko, a można ją również założyć kaptur po prostu jak pada deszcz. Nie trzeba mieć kaptura na wierzchu. Więc to mi się bardzo w nich podoba. One też miały paski, natomiast ja w ogóle w paskach nie lubię chodzić. Zawsze ściągam paski przy kurtkach. Także one wyglądają tak. Od razu zmierzę. Pokażę Wam, jak one wyglądają. Jeżeli chodzi o kurtki z Zary, bardzo polecam, naprawdę. Mam jeszcze płaszcz, który do tej pory się również trzyma w stanie idealnym. Kiedyś, właśnie kilka lat temu kupione były te rzeczy. Więc tak, one mają jeszcze podpinki, no ale na sezon właśnie taki jak teraz mamy, no to podpinek nam nie potrzeba. Zmierzę Wam jedną, bo ta druga wygląda identycznie, tylko właśnie ma inny kolor. Są na suwak, mają również tutaj zapięcia. I oczywiście kieszonki. Bardzo luźniutkie, bardzo takie fajne, naprawdę, żeby wyjść gdzieś na jakiś spacer albo na zakupy, wiecie, założyć coś luźnego, co Wam nie krępuje ruchów. Naprawdę bardzo fajne kurteczki. Bardzo je lubię. Kolejna kurtka to jest kurteczka z Reserved. To jest taka dłuższa, bardzo podobna do tamtych, również z kapturem, który się chowa tutaj w takim zamku, że można po prostu założyć ją bez kaptura, można również z kapturem. I to jest, tak jak mówię, kurtka kupiona w Reserved około 3 lat temu. Również w nienagannym stanie, wygląda bardzo fajnie. I ona również ma tutaj paseczek, który również jest zdjęty. Dobra, założę ją. Ja uwielbiam taki styl. Bardzo dobrze się czuję w tej kurtce, tak luźniutko. I ona w ogóle jest bardzo taka fajna dziewczęca, bardzo mi się podoba.
Więc ona się prezentuje na mnie w ten sposób. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda z kapturem. Tak jak mówię, ten kaptur można sobie tutaj śmiało schować. To jest taka fajna granatowa kurteczka. Ma tutaj kieszonki, naprawdę jest luźniutka, uwielbiam tą kurtkę. Bardzo się dobrze w niej czuję, ona do wszystkiego pasuje. I do spódniczki, i do spodni oczywiście. Do wszystkiego naprawdę. Jest taka jedna z moich ulubionych właśnie kurtek. Kolejna z kolei kurteczka to już jest kurtka taka ekoskóra. W bardzo ładnym kolorze, ona ma taki kolor niespotykany. Taki oberżyny, może nie oberżyny, no możecie sobie same zobaczyć. Nie jest brązowa, tylko taka, wiecie, bardzo młoda w tym sezonie. I tak, ja ją kupiłam w C&A, właśnie w tym roku chyba. Może ją od razu założę na siebie. Ona też jest bardzo wygodna, bardzo fajna. I wszystkie wykończenia, jakieś suwaki, guziki ma w kolorze złotym. I ona pasuje naprawdę do wszystkiego. Tak jak widzicie, mam teraz spódniczkę na sobie, też bardzo fajnie to wygląda. Również do spodni. Bardzo fajna kurtka, bardzo ją lubię. I ją oczywiście sobie tutaj pozapinam. Będziecie mogły zobaczyć. Ona jest taka leciutka, nie ma żadnej podpinki. Na ten sezon właśnie, na wiosnę idealna. Co mi się w niej podoba też, że ma tutaj fajne takie wykończenie, suwaczki takie na rękawach. To troszeczkę tak inaczej wygląda. Więc ona wygląda tak. Kolejna kurtka to jest kurtka kupiona w Mohito. Chyba w zeszłym roku jakoś po wakacjach. I ona jest cała czarna. I może ja podejdę do Was bliżej, pokażę Wam. Ona ma takie jakby wyszywania koronkowe na kołnierzu oraz z przodu. Do tej kurtki ciężko mi było się przyzwyczaić, jakoś przekonać na początku, ponieważ coś mi w niej nie pasuje. Ona mi się wydaje w ogóle troszeczkę za duża, jak jest rozpięta. Nie wygląda ładnie właśnie, nie mogę jej nosić po prostu rozpiętej, bo nie za ładnie to wygląda moim zdaniem. Jakoś tak się kiepsko układa. Ona wygląda tak. Ją pozapinam sobie. Ja lubię takie kurtki właśnie, które mają takie obszerne kołnierze i są takie troszeczkę jakby zasuwane na skos. Natomiast <laughs> jak jest zasunięta, wygląda moim zdaniem naprawdę bosko. Coś w tej kurtce jest fajnego, co mi się po prostu podoba. Właśnie ona jest taka inna niż te wszystkie takie czarne skórki ramoneski. Wygląda troszeczkę inaczej. I również i do spodni, i do spódniczki, do sukienki, do wszystkiego pasuje. Oczywiście tutaj ma jeszcze kieszenie. Wydaje mi się, że ona jest z deko na mnie za duża w ramionach. Natomiast tutaj w pasie jest dopasowana. Ale wygląda tak.
Kolejna kurtka, którą po prostu kocham, to jest kurtka również z Mohito i kupiona chyba z miesiąc wcześniej od tamtej, czyli jakoś tak na początku września, może w sierpniu. Ona ma piękny kolor takiego pudrowego różu, bardzo dziewczęca i taka wiosenna, cukierkowa, śliczna, po prostu bajecznie wygląda naprawdę. I ona jest z takiej, mam nadzieję, że to usłyszycie, z takiej skórki, która strasznie szeleści, co mnie najpierw wkurzało w niej. Nie mogłam tylko ścierpieć po prostu, że ona tak szeleści strasznie, a taka jest śliczna, że nie mogłam jej nie nosić. Ale znalazłam sobie sposób taki, że ją od czasu do czasu wysmaruję. Tutaj przede wszystkim w zgięciach, gdzie się ociera między sobą, wysmaruję ją, przepraszam za komputer, wysmaruję ją oliwką, o! <laughs> Albo jakimś takim tłustym kremem i wtedy przestaje. Natomiast wygląda pięknie. Naprawdę jest bardzo dziewczęca, taka wiosenna i mało spotykana. Ja na ulicy nie widziałam absolutnie żadnej dziewczyny w takiej właśnie kurtce podobnej do tej. Także tak wygląda. Tutaj ma oczywiście kieszonki. Jeżeli chodzi o kołnierz, to też ma duży, taki obszerny i też jest zapinana na skos. I ona również pasuje do wszystkiego, i do spodni, i do sukienki, i do spódniczki. No, można sobie tak ładnie ułożyć ten kołnierzyk, można też go jak się chce, na przykład zapiąć pod szyję, co ja nigdy nie robię, bo ja lubię się właśnie tak opatulić takim kołnierzem. Na rękawach również ma takie fajne suwaczki, też mi się w niej bardzo podoba. No i wygląda ogólnie w ten sposób. Jest bardziej dopasowana niż ta czarna. Troszeczkę mniejsza tutaj w pasie. Sami powiedzcie, czy nie jest piękna. Naprawdę bardzo lubię tę kurtkę. Jak gdzieś zobaczycie, to śmiało polecam. Naprawdę bardzo fajna. Więc tak. I zostały mi dwie kurtki. Może jeszcze Wam pokażę jeden płaszcz, który właśnie zapomniałam o nim, przypomniało mi się dopiero. A więc przedostatnia moja kurtka to jest kurtka w kolorze zielonym i ona jest z Orseya. W ogóle mój mąż się śmieje, że to jest kolor Shreka. Jak się ubiorę w tą kurtkę, to krzyczy za mną Fiona, więc mam niezły ubaw w domu właśnie, jak się w nią ubiorę. I tak, ja ją kupiłam około 2 lata temu, może rok temu, coś takiego. I ona jest takiej ekoskórki również, właśnie w bardzo ładnym, niespotykanym w ogóle kolorze zielonym. Ona nie ma tutaj kołnierza, tylko ma taką stójkę, to jest jakby ramoneska, tylko że ona jest z paskiem.
A i co chciałam powiedzieć? Że ona jest z właśnie ekoskóry, która jest taka w dotyku jakby gumowa, kompletnie nie szeleści, więc cieszę się z tego bardzo. I ona wygląda tak, zaraz Wam pokażę jeszcze. Ona ma zameczki w kolorze zielonym. I ma tutaj przy zamku, na pewno tego nie zobaczycie, a tutaj nie podejdę, bo stół sobie postawiłam, <laughs> nie wiem po co w sumie. Ona ma tutaj takie serduszko, które też nie jest jakoś strasznie widoczne, ale taki fajny akcent. Więc ona jest oczywiście na suwak, tak jak chyba wszystkie moje kurtki. Zapinana również na zatrzaski i ta jedyna ma pasek, używany pasek, którego nie wyjęłam, ponieważ ona lepiej wygląda właśnie z paskiem niż bez. Niestety ten kolor do wszystkiego nie pasuje, więc nie mogę jej zakładać za każdym razem, jak gdzieś wychodzę, ale na przykład do takich chabrowych spodni, do chabrowej bluzki bardzo fajnie wygląda moim zdaniem właśnie ten kolor. Także wygląda tak. Oczywiście też ma kieszonki. Też kolor bardzo niespotykany, rzadko się zdarza właśnie dziewczyna w takim kolorze kurtki. Bardzo lubię właśnie się ubierać tak inaczej niż inni. Więc kurteczka mi się bardzo podoba. I to jest przedostatnia. I teraz pokażę Wam moją ostatnią kurtkę, którą najmniej noszę, ponieważ ona jest dosyć krótka, nie do wszystkich rzeczy pasuje. Ona jest w kolorze czarnym i byłaby naprawdę świetną kurtką. Bardzo bym ją lubiła, gdyby ona była po prostu dłuższa. Ona jest z Fishbone. Nie wiem, co to jest, House chyba. Coś takiego chyba z tych firm właśnie. I ona jest właśnie tak jak mówię, czarna. I tutaj tak, na ściągaczach jest z takiego materiału jakby swetrowego, czyli tutaj na rękawach, na kołnierzu oraz tutaj ma oczywiście ściągacz na dole. I ona jest tak wykrojona, że z tyłu jest troszeczkę dłuższa, z przodu jest krótsza. I ją sobie zapnę i Wam pokażę, jak to wygląda. Ja ją, tak jak mówię, nie noszę do wszystkiego, ponieważ ona nie pasuje do wszystkich ubrań. Jakbym była nawet, nie wiem, szczuplejsza, to może by lepiej to wyglądało. Natomiast jak ją noszę, to noszę ją do spodni czarnych z długim stanem, do czarnej bluzki, co wszystko tak ładnie zlewa się w jedną całość i w miarę fajnie to wygląda. Więc troszeczkę żałuję tego zakupu, ponieważ no, ten krój po prostu nie za bardzo mi odpowiada. Ale mam i czasami noszę. Więc to jest ostatnia moja kurtka. Teraz Wam pokażę jeszcze płaszczyk. I płaszcz to jest najlepszy chyba zakup ostatnich czasów. To jest płaszcz z F&F w takim neutralnym, beżowym kolorze, który moim zdaniem chyba nigdy nie wyjdzie z mody i zawsze będzie modny i zawsze będzie ładny. Też pasuje po prostu do wszystkiego, i do spodni, i do sukienki, do spódniczki, na elegancko, na troszeczkę mniej elegancko.
Tak jak mówię, to jest płaszcz z F&F. Kosztował, nie wiem, około 120 może złotych, coś takiego. I on jest dwurzędowy, a jest naprawdę świetny. Pozapinam się, Wam pokażę zaraz, jak on wygląda dokładnie. Ma oczywiście pasek, nie ma z tyłu takiego, nie wiem jak to nazwać, takiego kawałka materiału, który ja po prostu nie lubię, jak kurtki właśnie czy płaszcze mają coś takiego, nie podoba mi się to. Wygląda on tak, ma oczywiście kieszenie. Jest takiej średniej długości, która pasuje moim zdaniem do mojego wzrostu. Jeszcze jak mam właśnie na sobie szpilki, to wygląda to naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o materiał, wykonanie jest rewelacja. To jest teskowa firma F&F, wiadomo, a naprawdę nie wygląda, jakby to było z Tesco, kupione po prostu w Tesco. Wygląda naprawdę bardzo ładnie, bardzo ładnie jest wykończony, ma świetny materiał, taki średniej grubości. Nie znam się na tych materiałach, ale naprawdę jest bardzo fajny. I tutaj obramówki jakieś, tak jak widzicie, tutaj po całości ma takie czarne paski. No i wygląda tak. Naprawdę bardzo ładny płaszcz. Nie żałuję tego zakupu. Na początku przewisiał mi chyba pół roku w szafie nieużywany, ponieważ ja się za często tak nie ubieram na elegancko, ale właśnie do jakichś na spotkania, na wyjścia, nie wiem, na jakieś właśnie takie imprezy, nawet rodzinne, bardzo fajnie i często go noszę ostatnimi czasy. Także jeszcze rozpięty też naprawdę bardzo fajnie wygląda. Moim zdaniem jest idealnie po prostu skrojony na mnie. Ten rozmiar naprawdę świetnie leży. Także wygląda to tak. A więc to wszystko. To są wszystkie moje kurtki, które Wam chciałam pokazać. Je będę nosiła po prostu przez całą wiosnę, przez całe lato, jak będzie chłodniej. Więc mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Piszcie mi, która kurtka się Wam podobała. Może macie jakąś podobną właśnie z tych. I te firmy, które Wam tutaj pokazałam, polecam, ponieważ naprawdę kilka lat niektóre rzeczy mają i są w stanie nienaruszonym. A więc tym miłym akcentem się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście, jeżeli film się Wam podobał, to kciuk do góry i zapraszam na kolejne moje filmiki. Pozdrawiam Was serdecznie. Przesyłam moc buziaczków i żegnam się z Wami. Pa, pa!